Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Yang Yang was wita na kanale. Halo, halo, cześć, cześć, cześć. Zobaczcie, kto tutaj dzisiaj vloguje. Yang Yang vloguje znowu przy śniadaniu. Ulubiona pora na vlogowanie to poranek dla Yang Yanga, który wygląda pięknie w żółtym ubranku. Witamy, witamy, moi drodzy. Czekajcie, oprę sobie telefon o wodę, o butelkę z wodą. Ten system sprawdza mi się najlepiej. Widzicie, jak fajnie kamera teraz jest ustawiona? Jeśli byście mieli kiedyś problem z tym, jak ustawić sobie kamerę do nagrywania vloga, to polecam dużą butelkę z wodą. Ha, ha, ha. Dobra, nagrywam, nagrywam. Co by nie wyjść z wprawy w nagrywaniu, bo dobrze nam idzie w tym miesiącu. Także czekajcie, kawa. Obowiązkowo kawa, bo mam teraz więcej kubków, które sobie przywiozłem z Zhanjiang. Rozpakowałem samochód. Na całe szczęście rozpakowywanie samochodu, które widzieliście w ostatnim odcinku, poszło mi dużo szybciej niż pakowanie samochodu. Generalnie pakowanie tam w Zhanjiang całego domu zajęło mi od 6 rano do 6 po południu, 12 godzin. Także było ostro. No a rozpakowywanie myślę, że 2 godzinki nam zajęło tylko. Także 6 razy krócej. No i oczywiście miałem pomocnicę. An An mi pomagała w rozpakowywaniu samochodu, więc szybko poszło. Xinpei mi też pomagała, żeby tam wnieść te rzeczy sprzed drzwi do środka. Więc miałem dwie pomocnice. No i Yang Yang oczywiście nam pomagał swoim uśmiechem. Yang Yang nam swoim uśmiechem pomagał. Dobra. A dzisiaj powiem wam, moi drodzy, opowiem wam trochę o pozytywnych aspektach naszego domu. A chyba 2 albo 3 odcinki temu był odcinek o tym, był odcinek o O wielkim problemie naszego domu, jaki był największy problem naszego domu, gdy go kupiliśmy. Także możecie sobie wrócić i zobaczyć ten odcinek, w którym Wam tam opowiadałem o głównej niedogodności naszej nowej nieruchomości. No, także dzisiaj opowiem Wam trochę o pozytywnych, o very good Joe, o pozytywnych aspektach naszego nowego domu, których jest bardzo dużo, ale jest jeden główny aspekt. Tak jak był jeden główny problem, jedna główna niedogodność naszego domu. Także teraz Wam powiem o jednej z największych dogodności naszego domu, albo też pozytywnych aspektów. Więc czekajcie. Jedzenie Yang Yanga tutaj jest gotowe. Yang Yang tutaj też już jest gotowy. A, Yang Yang się uśmiecha. Coffee. Kawa. Pachnie jak kawa? Tata pije kawę rano. A, yeah, what's going on? Dobra. Czekajcie jeszcze moment. Z Yang Yangiem widzicie, trzeba się bardzo tutaj obchodzić delikatnie. Yang Yang ma takie ciało jak kukiełka w związku z jego chorobą. Nie ma napięcia mięśni w ogóle, więc jest taki bardzo wiotki. Więc trzeba uważać, jak mu się zmienia miejsce położenia, żeby nie uszkodzić mu rąk, nóg. Dużo? No więc tak, moi drodzy, jeśli chodzi o to, co jest najlepszego w naszym domu, to odpowiem Wam, żeby już dłużej Was nie trzymać w niepewności. Najlepszy w naszym domu jest spokój i cisza. Cisza. Cisza jest... Cisza jest najlepszym aspektem Juju naszego nowego domu.
Jest bardzo, bardzo cicho, zarówno w środku, jak i na zewnątrz domu. Dżudżu. Jeśli mamy zamknięte drzwi i tutaj zamknięte okna w lecie, to praktycznie nie słyszymy kompletnie nic, co się dzieje za oknem, co się dzieje na zewnątrz. Nawet nie słyszymy, jak ktoś przyjeżdża do domu, albo jakby ktoś tam był na zewnątrz, przed drzwiami, to też nic nie słyszymy. Jakby ktoś był na dole tam w ogródku, tym przed domem, to też nic nie słyszymy. Dżudżu, ojo. Jak jesteśmy tutaj na górze, na trzecim piętrze, to nie słyszymy w ogóle, co się dzieje na drugim piętrze. Jak jesteśmy na drugim piętrze, to nie słyszymy kompletnie, co się dzieje na pierwszym. Jak jesteśmy na pierwszym piętrze, to nie słyszymy, co się dzieje na drugim piętrze, więc kompletna cisza. Więc w końcu, moi drodzy, cisza. Tutu, we need to eat, we need to eat breakfast. Cisza i spokój w końcu, moi drodzy, po mieszkaniu w dużych miastach, w centrach miast, Szanghaj, Pekin. Uff. Nareszcie. Tutu. Nareszcie cisza i nareszcie spokój. Poza tym dom jest położony jakby w rzędzie. Ojo, Juju. Juju, it's time to eat. Ojo. You have a lot of saliva. Okay. Swallow, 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 swallow. Swallow, swallow. Tu? Okay. Czekajcie moment. Come on. Come on, swallow.
Co? Okay. Are you a little better now? A little bit better. Hmm? Hmm? Slowly, slowly you will get better. No, poza tym nasz dom jest położony w rzędzie innych tutaj szeregówek. Tak powiedzmy w środku rzędu. Po lewej stronie ma powiedzmy tam 4 domy czy 5 i po prawej też ma 4 domy czy 5 domów. Więc też to, że jest położony w środku rzędu tych szeregówek, to też nam zapewnia ciszę. I na balkonie, i nie na balkonie. W ogródku tutaj, w tym dużym ogródku, który jest przy salonie, to też jesteśmy otoczeni przez dwóch sąsiadów z dwóch stron i też mamy sąsiada jakby z tyłu, więc jakby tutaj jesteśmy 15. Otoczeni ze wszystkich stron i tak jak mówię, super cicho, super cisza, spokój. Jak się zamkniecie w środku domu, to nic nie słyszycie, nawet nie wiecie, czy ktoś przychodzi, czy nie. Very good. Slowly, slowly. Także to jest, słuchajcie, najlepsza rzecz. Chcieliśmy generalnie, żeby było bardzo cicho w domu, żeby nie słychać było zgiełku miasta i żeby nie słychać było innych ludzi, i żeby nie słychać było samochodów i ulicy i tak dalej, więc to jest spoko. Także to jest, powiedzmy, najlepsza rzecz. Kolejna najlepsza rzecz w naszym domu jest taka, że jakby każdy rejon domu służy innemu celowi. Na górze mamy dwie sypialnie z dwiema łazienkami. Więc na samej górze jest jakby strefa nocna do spania i kąpania się. Później na drugim piętrze, na dole, mamy strefę dzienną, kuchnia, jadalnia, salon, ogródek i tak dalej.
A na samym dole, na pierwszym piętrze, w tak zwanej piwnicy, będziemy mieli biuro do pracy i tam spiżarnię, przechowalnię rzeczy. Więc na pierwszym piętrze będzie właśnie strefa do pracy. W związku z tym, że dom jest podzielony właśnie na 3 piętra i każde piętro ma około 60 metrów, także macie 180 metrów razem całej powierzchni. I właśnie pierwsze, wszystko jest podzielone ze względu jakby na cel użytkowania. Pierwsze piętro praca, drugie piętro strefa dzienna i trzecie piętro strefa nocna do spania. Więc tak to wygląda, to też jest fajne. Very good. Kolejny fajny aspekt jest taki, że miejsce parkingowe mamy zaraz przy domu i nie musimy płacić 500-600 juanów za wynajęcie miejsca parkingowego. Także tam w ciągu roku 5-6 tysięcy juanów powiedzmy nam zostaje w kieszeni. To też jest ok. Juju. Kolejne aspekty, już mniej ważne, to wysokie sufity, wysokie pokoje i bardzo dużo światła i dobrze zrobione oświetlenie, które nam tutaj wszędzie działa. Oświetlenie to chyba nie był, to chyba był jeden aspekt domu, z którym nic nie robiliśmy i gdzie wszystko działa i nic nie trzeba było tam powiedzmy naprawiać czy zmieniać. Juju. Juju. Very good, Juju. Kolejny punkt, kolejny pozytyw naszego domu to taki, że dużo osób o tym wspominało w komentarzach. My też na samym początku już jak oglądaliśmy ten dom, to zauważyliśmy, że dom ma bardzo duży potencjał Jeśli chodzi o rozbudowę i zmiany i dodanie przestrzeni i dodanie pomieszczeń i dodanie na przykład piwnica do zrobienia jest. Tam będzie biuro i jeden pokój taki awaryjny. Gdyby ktoś się chciał przespać albo się zapracował w piwnicy i nie mógł wyjść na trzecie piętro. I spiżarnia, i przechowalnia do różnych gratów i rzeczy. I druga lodówka, i zamrażarka, i rowery, i tak dalej. A, Yang Yang się uśmiecha teraz. Więc tam piwnica jest do zrobienia. Dużo miejsca. A, Yang Yang sobie je, ale coś ma katar dzisiaj. I ma nos trochę zatkany, a jak ma nos zatkany, to najbardziej go to irytuje na świecie. Także to, co Yang Yanga najbardziej irytuje na świecie, to zatkany nos. This is you. To ty jesteś, zobacz. Hej. Kolejne aspekty zabudowy, kolejne aspekty rozbudowy to tutaj taras u nas w sypialni, który jest <laughs> powiedzmy większy niż sama sypialnia. Też go można zabudować i wtedy zyskamy dwa razy więcej miejsca na sypialnię. Come do it nicely. Yes, it's okay. Come on, it's fine. Juju. Oh, yeah. Come on. Więc tu też sobie możemy zabudować. I jeszcze pokój przy ogrodzie, tam gdzie jest teraz pralka. A będzie powiedzmy łazienka i jakaś tam jeszcze przechowalnia czystszych rzeczy. Juju. O ja.
O. Dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Kończymy, bo tutaj mamy sytuację. Come on. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro, cześć.